Biały miś dla dziewczyny, którą kocham i kochał będę wciąż. Lecz dziewczyna. Jako fanka amerykańskiego country nieco ubolewam, że u nas country nie do końca się przyjęło. Niezbyt chlubnym faktem jest to, że tę przestrzeń zajęło disco polo, ale muzyka biesiadna, a disco polo uważam, że to zupełnie co innego. Dzisiaj zagramy sobie trzy biesiadne hity. Przeboje, które kiedyś częściej były kultywowane na wspólnych imieninach, na wspólnych biesiadach, grillach. Mam wrażenie, że wspólne śpiewanie było kiedyś i nie tylko przez pandemię bardziej popularne niż jest teraz. Bo biesiada to nie tylko wesela, bo biesiada to nie tylko pan na keyboardzie, bo biesiada to karczma, bo biesiada to wspólne muzykowanie. I mam nadzieję, że wy, widzowie, już wkrótce, jak tylko to szaleństwo się skończy, będziemy mogli wspólnie być gwiazdami takich różnych spotkań, takich właśnie biesiad. Muzyka biesiadna nie jest muzyką najwyższych lotów, ale jest to muzyka bardzo sentymentalna i pomimo tego, że to nie są skomplikowane rzeczy, że to czasami są banalne, wręcz infantylne teksty, to mamy do nich jakiś taki sentyment, bo kojarzą nam się z naszą młodością, może przypominają nam o jakimś wujku, którego bardzo lubimy, albo po prostu kojarzą się z innymi czasami, z czasami, w których jeszcze nie było smartfonów, Facebooków i tego typu innych rzeczy. I mam nadzieję, że pomimo różnych obostrzeń, to sami dla siebie albo w niedużym gronie wspólnie sobie muzykujecie. Akordy, jakie się dzisiaj pojawią, to e-moll, A-moll, C-dur, D-dur, H-dur 7 łapany tak, bądź jak ktoś woli tak, G-dur, D-moll, E-moll, już był, teraz E-dur, A-dur i F-dur. Przyznam, że do opracowania pierwszej piosenki zachęcił mnie komentarz, więc jeśli zależy Wam na jakiejś piosence, no to proszę, proszę zapodajcie. Ja postaram się to uwzględnić w harmonogramie tutorialowym, więc ja kapodaster majstruję aż na progu piątym. Biały miś dla dziewczyny, którą kocham i kochał będę wciąż. Lecz Jest już z innym i pozostał mi po niej smutek żal. Hej dziewczyno, spójrz na misia, on przypomni, przypomni chłopca ci. Nieszczęśliwego, białego misia, który w oczach ma tylko same łzy. Hej dziewczyno, spójrz na misia, on przypomni, przypomni chłopca ci. Szczęśliwego, białego misia, który w oczach ma tylko same łzy. Muszę to zrobić, przepraszam. Dobrze, możemy przejść do następnej piosenki. Te wszystkie biesiadne piosenki to są wszystkie takie smutne. W ogóle znaleźć wesołą polską piosenkę nie jest lada wyzwaniem. Znalazłam jedną i to też taka nie do końca, dopiero trochę bardziej wesoła na refrenie. To jest dla Was challenge. Znaleźć polską w miarę wesołą piosenkę. Proszę, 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 taką, no nie wiem, póki radość jest w nas, to jeszcze mi przychodzi Roberta Jansona. Ale to też, póki radość jest w nas, a póki jest, póki nie ma, zaraz nie będzie. Dobrze, kolorowe jarmarki. Pozbywamy się kapodajstra. Jeśli chodzi o bicie na tym hicie, jeśli chodzi o bicie na tym hicie, to będzie ono inne na zwrotce, inne na refrenie. Na zwrotce proponuję typowe country. Widzę ją, to nie ten, ale proste piosenki. Ten. Widzę ją, kiedy oczy zamykam, to też tam jest, też jest fajne. No, zaczyna się tak samo, ale dobra. Kiedy patrzę w hen za siebie, tamte lata, co minęły, czasem myślę, co przegrałem, ile diabli wzięli, co straciłem z własnej woli, ile przeciw sobie, co wyliczę, to wyliczę, ale zawsze wtedy powiem, że najbardziej mi żal. I tu się zaczyna ostra wiksa z tamburynkiem. Góra, dół, góra, dół i do dołu z tamburynkiem. Kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków.
I pierzastych kogucików, baloników na druciku, motyli drewnianych, koników bujanych, cukrowej waty i z piernika chaty. Nie jestem w stanie tego na poważnie zaśpiewać, ale no piosenka jest fajna, fajna, tylko mi się właśnie kojarzy z jakimiś takimi latami 90., gdzie po prostu się z kasety puszczało, jeszcze mam te wszystkie kasety. No podzielcie się swoimi wspomnieniami, jeśli macie akurat z tą piosenką, <laughs> tę. <laughs> Ale to jest bardzo ciekawy utwór, bo to pomimo tego, że ten utwór jest typowo biesiadny, typowo takie country, to został on zaśpiewany w Opolu, więc w ogóle jakiś szał. Kolejna piosenka mi się kojarzy z wakacjami. Z wakacjami, jak miałam lat 7, ale no po prostu gdzieś lubię tę piosenkę. Kurde, się tak wczuwam w tę piosenkę, no nie wiem, ja chyba każdy ma jakąś taką prześnego hita, który po prostu sprawia, że jesteśmy gdzieś szczęśliwi, bo przypomina nam o beztroskich latach. Jeśli wy macie też takie hiciory, to dawajcie, zrobimy jeszcze tutorial Vol 2 przaśnych hitów, które sprawiają, że czujemy się dobrze. Uwaga, teraz mój evergreen. Kochani, jeśli ktoś jest początkujący, to ja proponuję zainstalować capo na progu piątym i grać to tak, jak będzie napisane. Ja przez to, że może już jestem troszeczkę bardziej wprawiona i strasznie mi pasuje tutaj bicie reggae, czyli jak do góralskiej melodii pasuje bicie reggae, nie pytajcie mnie, ale po prostu to jest hit. To jest po prostu zjarany góral na hali. Uwaga, lecimy. Czyli mucimy góra-dół i dwa na pusto, dwa z dociśnięciem. Hej, szalała, szalała. Hej, rybecka za wodą. Ale już nie będę, ale już nie będę, hej, chłopaku za tobą. Ale już nie będę, ale już nie będę, hej, chłopaku za tobą. Hej, szalała. To zapraszam do subskrybowania kanału i koniecznie dajcie znać, jaki przaśny przebój rusza wasze serduszko. Do zobaczenia za tydzień.